Proszę o uwagę. Otwieram obrady 12. sesji Rady Gminy zwołanej w trybie nadzwyczajnym w dniu 30 stycznia 2020 roku. Uprzejmie informuję, że obrady sesji Rady Gminy Malbork są rejestrowane za pomocą urządzeń nagrywających dźwięk. Uczestnicząc w sesji Rady Gminy wyrażacie Państwo zgodę na przetwarzanie i upublicznianie swoich danych osobowych w myśl artykułu 6 ust. 1 o rozporządzenia Parlamentu Europejskiego bo w sprawie ochrony osób fizycznych w związku z przetwarzaniem danych osobowych i w sprawie swobodnego przepływu takich danych oraz uchylenia dyrektywy 90, uchwalenia dyrektywy 95/46 z dnia 27 kwietnia 2016 roku. Na wstępie chciałbym przywitać przybyłych na dzisiejszą sesję radnych, sołtysów, pana wójta wraz z urzędnikami, panią kierownik Centrum Usług Wspólnych i za pośrednictwem telewizji Malbork mieszkańców i inne osoby, które być może będą nas oglądały lub słuchały. Stwierdzam, że na stan radnych, stan rady 15, obecnych jest 15, jest 100% frekwencji. Dzisiejsza sesja jest prawomocna. <clears throat> Pozwolę sobie przedstawić porządek obrad na dzisiejszą sesję. Jest to punkt pierwszy, otwarcie obrad sesji Rady Gminy. Punkt drugi, przyjęcie porządku obrad. Myślę, że tutaj ktoś jakieś uwagi wnosi do porządku obrad. Nie widzę. Punkt trzeci, podjęcie uchwał w sprawie przyjęcia planu dofinansowania form doskonalenia zawodowego nauczycieli, ustalenia maksymalnej kwoty dofinansowania opłat pobieranych przez placówki doskonalenia nauczycieli, szkoły wyższe oraz inne podmioty, których zadania statutowe obejmują doskonalenie zawodowe nauczycieli oraz formy i specjalności kształcenia, na które dofinansowanie będzie przyznane w 2020 roku. Punkt czwarty, zakończenie sesji obrad. W związku z tym, że zmian nie ma, przechodzimy do punktu trzeciego, podjęcie uchwały. Otrzymaliście Państwo, znaczy inaczej, ta uchwała już była sygnalizowana jeszcze w grudniu. Oczekiwaliśmy na jedną opinię związków zawodowych. Na terenie, pod projektem uchwały podpisały się dwa związki zawodowe, Związek Nauczycielstwa Polskiego i Solidarność Nauczycielska. To jest jakby wymóg formalny do procedowania tej uchwały. Oczywiście pod względem formalnym sprawdził ją nasz mecenas. Otrzymaliście Państwo już ją gotowy projekt uchwały w materiałach na dzisiejszą sesję. Czy jakieś uwagi byście chcieli Państwo wnieść do tego projektu uchwały?
Nie widzę. W związku z tym poproszę przewodniczących komisji o opinię.
Opinia Komisji Społecznej pozytywna.
Dziękuję. Kto z Państwa jest za? Tak. Aha, tak, proszę załączyć urządzenia.
Władek włącz. Dobra,
Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały Rady Gminy Malbork w sprawie przyjęcia planu dofinansowania form doskonalenia zawodowego nauczycieli, ustalenia maksymalnej kwoty dofinansowania opłat pobieranych przez placówki doskonalenia nauczycieli, szkoły wyższe oraz inne podmioty, których zadania statutowe obejmują doskonalenie zawodowe nauczycieli oraz formy i specjalności kształcenia, na które dofinansowanie będzie przyznane w 2020 roku. Proszę o przystąpienie do głosowania. Dziękuję. 15 osób głosowało za podjęciem uchwały. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Dziękuję. W związku z tym, że porządek obrad w tym momencie został wyczerpany, przewidziany na dzisiejszą sesję, zamykam obrady 12. sesji Rady Gminy w Malborku w dniu 30 stycznia 2000 roku.